Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony fomeber, to jest kolejny odcinek z gry This War of Mine. Dla przypomnienia, w poprzednim odcinku byliśmy w, znowu w garażu i za zaledwie jeden bandaż, jedne prowizoryczne lekarstwa i jeden zaledwie przedestylowany alkohol kupiliśmy takie, słuchajcie, rzeczy, czyli trzy razy warzywa, to już jest bardzo dużo, osiem cukru, trzynaście wody, dwa pociski, ee, cztery filtry i jeden drobiazg tylko tam na dopełnienie. I jest, słuchajcie, mega, jest mega, e, Katia się, albo nie, nie, ona się nie położy, tylko zrobi posiłki. Aż osiem posiłków, dokładnie mówiąc, czyli max. Roman jest zmęczony, ale niech sobie idzie on, albo dobra, podłóż do kominka, dopiero wtedy pójdziesz sobie lepić bałwana dalej. <laughs> O, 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 ale mamy drewno. Jeszcze chyba. Sześć dosłownie ostatnie. Czyli na razie bimbru nie możemy nastawiać, bo yy, nie mamy opału w ogóle. Ale handlarz dzisiaj powinien być. To już jest więcej niż pewne, że dzisiaj będzie. Rób, nie marudź do cholery. Eee, właśnie, Marin jest lekko ranny, bo oni się bili w nocy. A widzicie, ja dałem jednemu, żeby jeden spał, a drugi czuwał, a mimo to się pobili. No to są debile, nie? Ale co poradzić, no. I Marin pierwszy sobie zje i pójdzie spać. Okej. Jeszcze raz jedz. Ty jeszcze raz podłóż. No i idź się połóż. Okej, Katia zje dwa razy. Ty leć, zbierz to. I lecimy do handlarza. Zbieraj to i mnie nie wkurzaj nawet. Idź zeżreć. Okej. Woda. Pociski, filtry. Z tego co pamiętam, filtrów się nie opłacało kupować, ale kimu w oko mamy tyle kurczę tego, że naprawdę y, możemy robić co chcemy.
Nie wiem, co by tu... Wydamy więcej. Eee, Okej. Zgoda. Jeszcze raz. Aczkolwiek drobiazgi zaraz sobie naniesiemy. Więc dużo ich kupować nie będziemy. No i okej. Nara, dzięki. Okej. Dobra. Zjedz jeszcze raz. Zjedz jeszcze raz. Yy, przerobimy drewno. Przynajmniej dziesięć i dokończ tego bałwana sobie. Nie wiem, czy jest jakiś za to achievement, jeżeli zrobimy go kilka razy, czy nie. Chrzanić to! Jaki kurde bulwers ty. Jest najedzony, ledwie tylko zmęczony i ma wielki problem, kurde. Dobra, Katia, ty się połóż, Roman już to dokończy. Ja pierdzielę, ale on marudzi. Jako jedyny chyba z tych wszystkich tutaj bohaterów. Na dzisiejszej nocy powinna chyba zima odpuścić, ale mówię, nie pamiętam dokładnie, którego dnia się ta cholerna zima zaczęła. A może nawet piętnastego się zaczęła? Cholera wie. Dobra, idziemy przedestylować alkohol. Albo jeszcze wcześniej nastawimy. Mhm.
Czy mamy filtry? A, kupiliśmy. No, siedem, wow, to spoko. Kurde, czy ty jesteś jakiś, no gościu, ja nie wiem, no, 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 no naprawdę, no. Przybity i zmęczony i on za każdy raz marudzi, jak coś trzeba zrobić, kurde, co za gość. Wezmę cię w końcu, kurde, ukatrupię i będzie spokój, no. Opału znowu nie ma, goddammit. Ale i tak tylko osiem on zdąży przedestylować, także kij mu w oko. Maruda jedna. Hmm, zaraz będziemy musieli jeszcze ten na opał jedno drewno przerobić, żeby podłożyć do kominka przed nocą. I dzisiejszej nocy co zrobimy? W sumie powiem wam szczerze, nie wiem, chyba zostaniemy wszyscy, kurczę. Chyba wszyscy zostaniemy. A nie, nie zostajemy, przecież kurde, destylujemy alkohol, żeby pójść na posterunek, no przecież. Kupimy sobie maks pocisków, na pewno wodę. No i nie wiem, co tam jeszcze się kupowało. Warzyw nie mieli oni. Oni mieli zawsze puszki, jako, no wiecie, no wojsko, racje żywnościowe, te sprawy. Mieli troszkę mięsa, ale najwięcej wody i właśnie pocisków i części do broni, ewentualnie samą broń. Dobra, Katia, ty chodź szybko ten... Przerób jedno drewno na opał. Zbieraj to, baranie. Szybko. No i nie myślę, że on nie zdąży tego zebrać. No masz szczęście. Wszystko na ostatnią chwilę zdążyli zrobić. On musi spać, bo jest ranny, a ty czuwaj, baranie. Posterunek wojska. Bez niczego idziemy. Okej. Wow. Mhm.
Hello? Chciałbym coś kupić. No przecież nie jestem tutaj, no ja pierdzielę. Poszedłeś sobie, a ja chcę z tobą handlować. Ty masz jakieś problemy, wąty. Ja pierdzielę, nie wziąłem, słuchajcie. Nie zabijcie mnie. Co ja zrobiłem? No nie wierzę. Damn it. Ale to schrzaniłem, słuchajcie. Ja pierdzielę, jak mogłem zapomnieć tego wziąć? No, szlag by to trafił. Zaatakowano nas. Znowu Roman upił się z... <laughs> Nie no, zabijcie go. Okej. Kac bardzo zmęczony. Ja jestem ciekawy, który al- alkohol on wypił. Bo jak ten przedestylowany, to dostanie on w mordę. Kurde, nie mamy drewna. Znaczy opału. A nie mamy dwa drewna. Przynieśliśmy teraz. No tyle dobrze, bo byłaby lipa. Ile mamy drobiazgów? siedemnaście. Zaraz robimy filtry z całości. Tyle ile się da. Boże, jaka, jaka sklerozę mam. Jaką ja mam sklerozę. Niebywałe, no. Specjalnie to podniosłem przed, kurde, sekundę przed zakończeniem dnia. Ja tego nie wziąłem, no. Kurde. Hmm, dni zimne mijają powoli, bo zobaczcie, że jest piętnaście stopni przy już pięciu podłożonych e, drewienkach opału do pieca, więc będzie dobrze. Jutro albo pojutrze mi, miną zimne dni, także będzie spoko. Okej. Zaraz Romana wyślemy na kasu. Oni będą chcieli pewnie pomocy, żeby im pomóc. No Marin, streszczaj się.
O kurde! Jakiego po prostu, pięć warzyw nam przynieśli. Thanks, man! Kurde, środek zimy, oni skąd, skąd oni wzięli warzywa, no. <laughs> Ale dobra, nie czepiajmy się szczegółów. W takim razie teraz tylko musimy drewno kupić. Boże, drewno. Jedzenie, jakie drewno, ale drewno też. Drewno też w sumie się przyda. Czy mamy jakiś alkohol do przedestylowania? Trzy mamy, okej. A tylko opału by trzeba było na przedestylowanie, z tego co ja wiem. No, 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 trzeba opał, to nie, to nie. Podkładamy ostatni opał w ogóle do pieca, który mamy. Więcej nie mamy, prawda? Drewno, opał, nie. No to zakończamy dzień w takim razie. Bo tu już nic więcej nie zdziałamy. I teraz tym razem mam nadzieję, że nie zapomnę. On ma kaca, to niech nie ten. Posterunek wojska. Dwa staki tego, dobra. Szukaj zapasów. Na pewno bierzemy amunicję i wodę. Nagle bardzo hojnie z twojej strony. Hmm. No ale jak tak dam, to będzie kurde, no właśnie, bardzo hojnie z twojej strony. To chyba, że puszkę jeszcze dorzucisz. Ty chamie. Świetnie umowa stoi. No, trudno. No, niczym nie dopełnimy. Dobra. Dalej zimne dni trwają, no trudno. Kurde, ale my w ogóle drewna nie mamy ani opału. Od niego nie, nie mogliśmy kupić. Ja pierdzielę. Trochę mamy lipę, zaatakowano nas. W tym piecu ledwie się pali, kurde, dziesięć stopni jest, niedobrze. Eee, my nie mamy nic tutaj do rozwalenia w domu. Czyli jak siekierę zrobię, to to nic nie da. Chyba żebym krzesło rozwalił, no ale kurde. <laughs> Tu już chyba raczej byłaby ostat- ostateczność.
Zobaczymy, jak dzisiaj handlarz przyjdzie, to, no to kupimy od niego, nie? A jak nie, to faktycznie trzeba będzie zrobić, kurczę, siekierę i... Ajajajaj, niedobrze. Bo szkoda, żeby się rozchorowali, nie? To i tak cudem nikt nie jest chory. No i ile my z tego krzesła uzyskamy, kurde. Najwyżej potem mi postawię fotel, nie? A, a nie krzesło drewniane. ósma czterdzieści, no. Jakby handlarz miał przyjść, to już by się tutaj na horyzoncie pojawił. Niedobrze, niedobrze. To Marin zrobi, kurczę, siekierę, bo on może zrobi tańszym kosztem. No i tak trzeba będzie, bo nie ma handlarza. Niech tylko się Marin wyśpi. No Roman poszedł, poszedł sobie usiąść, ale <laughs> długo tam na tym krzesełku nie posiedzi. Ja pierdzielę, przecież my nie zrobimy siekiery, przecież nie mamy drewna. Co za kurde. Zapomniałem całkowicie. No to trudno, no to tej nocy w takim razie ktoś na pewno zachoruje. To albo będzie Marin, albo Roman. Ale żeby im było ciepło, to niech czuwają. Um. Mhm. Pójdziemy do garażu.
Aha, no ale co my mu damy? Nawet nie mamy przedestylowanego alkoholu. Tylko zwykły. Bandaży w ogóle nie mamy. Lekarstwa, no co? Dam mu prowizoryczne, no bo co? Spróbujmy za to coś kupić, no chociaż trochę drewna. No, powiem wam szczerze, ta zima mnie rujnuje, kurde. Powoli, powoli, ale... Rujnuje. Znowu ma dobre rzeczy, kurde. Trzeba będzie do niego jeszcze przyjść kiedyś, ale na razie skupmy się na priorytetach. Okej. Sześć drewna, no trudno. A mogliśmy zobaczyć, czy nie możemy dopełnić tego drobiazgami, ale kimu w oko już. Kurde, dalej dni zimne nie mijają. To niedobrze. To niedobrze. Ja pierdolę. <laughs> To jest po prostu, słuchajcie, jakaś, no nie wiem, no żenada po prostu. Zmęczony, przybity, bardzo głodny. Ranny, no kurwa, wspaniale. Lepiej być nie mogło, słuchajcie, no ja nie mam bandaży, a oni się kurwa leją, no to są jakieś pojeby, zjeby genetyczne po prostu, no. Kładź się, baranie. Nie, chodź najpierw zjeść. Banda debili. Katia, nie baw się w Romana, proszę cię. No dobra. Mhm, nie ma... Kurde, my nie zrobimy jedzenia, bo nie mamy... Nie możemy sobie pozwolić na e, utratę opału. Także Katia niech zje puszkę, a Roman nic nie dostanie, jak on jest taki cwany. W sumie nie jest. Jest handlarz. Roman, leć przedestylować alkohol.
O ile się da. Nie wiem, czy tam opału coś zostało. Na dwie butelki dosłownie, ale to już zawsze coś. Za to sobie coś tam kupimy i znowu przedestylujemy za chwilę. Postaram się w ogóle bandaż kupić. Czy on jest normalny? Zanim on, kurde, to zrobi, to Katia zdąży tu przyjść mu pomóc to dokończyć. Dobra. Kupujemy oczywiście drewno. Ciach. On musi to przerobić. Weź, chłopie, nie pieprz teraz, kurde, ja cię proszę. Nie ma czasu na twoje pierdzielenie o Chopinie. Nie mamy zbyt wiele czasu. Chciałbym kupić wszystko. Sześć razy, chociaż tyle. Ty idź do handlarza, on to dokończy. Okej. No dokładnie, Marina nie możemy stracić. Aha, to my potrzebujemy dwa bandaże, nie jeden. Wspaniale.
Hmm, przybita. To Roman jest przybity, no. Dobrze, dobrze napisane. A Marin jest pobity. Przez idiotę. Zbieraj to szybko. Kurwa, no po prostu mu zaraz takiego kopa zasadzę w dupę. Albo pójdę się nim zabić gdzieś, kurde, i się skończy. Babci sranie. A... Ja bym chciał, chciał żarcie jeszcze kupić. Dobra. W dalszym ciągu mamy wolną rękę. Okej. Okej. Więcej nie damy rady kupić. Bo już nie zdążymy. Dzięki wielkie. Przerabiaj drewno na opał szybko. Hmm. Czy on jest nienormalny? Marin, co oni mu zrobili? Widzieliście ten komentarz? Co za cham niedorobiony, kurde. Sam go pobił i jeszcze... Jaki bezczelny typ, ja pierdzielę. Nie no, dajcie spokój, po prostu... Żenada. <gasps> Wojna dobiegła końca. Kurde, słuchajcie, ja miałem takie plany. No ale dobra, szybko czytamy. E, też z zaskoczenia mnie to wzięło. A proszę ja was, dzień czwarty. Pogrzebani żywcem, pocisk trafił w pobliską kamienicę, część mieszkańców została uwieziona pod gruzami, Roman pomógł ich wyciągnąć. Dzień piąty, dziewczyna w niebezpieczeństwie, Katia nie uratowała dziewczyny przed y, pijanym żołnierzem. Nigdy tego jeszcze mi się nie udało zrobić. Dzień siódmy, Marin szukał schronienia. Marin szukał schronienia, a my zgodziliśmy się, by został z nami. Dzień, proszę ja was, dziesiąty, wzajemna pomoc. Pomogliśmy mężczyźnie zdobyć leki dla jego ojca.
Dzień siedemnasty, ratując życie. Dzieci naszej sąsiadki poprosiły o leki dla niej, podzieliliśmy się, choć sami mamy ich tak niewiele. Dzień osiemnasty, prośba o pomoc. Przekazaliśmy rzecz, rzeczy dla szpitala. No i dzień dwudziesty piąty, zawieszenie broni. W końcu doszliśmy, doczekaliśmy się zawieszenia broni w walki. W pokorę ustały ci, którzy potrzebowali, przetrwali wojnę w... To jest za dużo tutaj czytania, nigdy tego nie zdążę przeczytać. To są postacie wszystkie, które żeśmy ograli wcześniej, więc ja tego czytać nie będę. Kto tam będzie chciał sobie przeczytać, ewentualnie to zawsze zostawiam chwilę na spauzowanie. I to było, słuchajcie, na tyle w tym odcinku. W następnym oczywiście zabieramy się za ostatni już scenariusz Emilię i Romana. To będzie dosyć, bym powiedział, trudny scenariusz, bo no znowu Roman, który tutaj no, pokazuje swoje, ale Emilia, czy myśmy mieli Emilię w ogóle gdziekolwiek? No mieliśmy tutaj w tym scenariuszu, ale w ogóle nie pamiętam, kim ona była. Znaczy, wydaje mi się, że nie jest nikim ważnym, nikim, kto, kto ma coś ważnego, co coś potrafi, tak? Bo gdyby coś umiała, to ja bym ją zapamiętał, a jeżeli nic nie potrafi, no to niestety. Yy, także będzie, będzie ciężko. Także jeszcze raz dzięki wielkie serdeczne za obejrzenie tego odcinka. No i oczywiście zapraszam do kolejnych. Trzymajcie się. Pa, pa.